I Karmin. Ruszyły! Piękny start. Brzaska, Elza, niespokojna, pozostałe mocno zgrupowane. Prowadzi stawkę niespokojna, na drugiej pozycji Brzaska, tam do przodu przeszedł Camparano. Na ostatniej pozycji w tej chwili galopuje Elza. tysiąc sto metrów do celownika, niespokojna, Faghelaed, Camparano, Nataniel, Karmin, Brzaska i na ostatniej pozycji Elza. Na około osiemset metrów przed celownikiem, ale stawka galopuje mocno zgrupowana. Niespokojna, Faghelaed, druga, trzecia, czwarta pozycja to razem na, na ostatniej pozycji Elza, na przedostatniej Brzaska. Faghelaed, Karmin, niespokojna, wyjście na prostą. Największym kołem Karmin, tam zyskała niespokojna, Camparano, Faghelaed razem, Nataniel, walka, Faghelaed, Camparano, Camparano, Faghelaed, niespokojna, Fage, Faghelaed, Karmin polem finiszuje bardzo dobrze, Faghelaed, Karmin, Camparano, wszystko razem. Rozpędza się polem Elza, walka, Faghelaed, Faghelaed, Karmin i Elza. I Elza bardzo dobrze galopuje po zewnętrznej, i, ale się doskonale broni Karmin i celownik. Elza, chyba Nataniel drugi, chyba na, na drugiej pozycji Karmin, trzeci chyba Nataniel. Tam będzie foto, drugie miejsce.